Masz pełną nederytową zbroję, 3 totemy w ekwipunku, złote jabłka, mikstury, łuk z enchantami. I wtedy, nagle, ekran śmierci. Nie było ostrzeżenia, nie było walki, po prostu nie żyjesz. Minecraft to nie jest już tylko gra o kopaniu i budowaniu. Niektóre mobi, zwłaszcza te z modów, to dosłownie bossowie jak z Dark Soulsa. Dziś pokażę Ci 5 stworzeń, które zjadają Withera na śniadanie. Jeśli myślałeś, że Ender Dragon to wyzwanie, to lepiej trzymaj się krzesła. Numer 5. Warden. To nie jest boss, to egzekutor. Warden to pierwszy mob w Minecraft, którego nie powinieneś próbować zabić. Ma aż 500 punktów życia, czyli więcej niż Ender Dragon. Ale nie to jest najgorsze. Wardena nie obchodzi zbroja, ani to, że masz totem. Wystarczy dwa uderzenia, żeby położyć cię na ziemię, nawet w pełnym nederytowym secie. A jeśli nie widzisz go w ciemności, to i tak za późno. Jego główną bronią jest nie tylko siła, ale też ciemność i strach. Wchodzi w tryb nasłuchiwania i śledzi każdy twój krok. Możesz być cicho, możesz się skradać, ale kiedy raz cię namierzy, słychać tylko wzrost tętna i jego basowy ryk. A potem koniec. Walka z nim to jak walka z niewidzialnym potworem. I właśnie dlatego Warden ląduje na 5. miejscu naszego rankingu, bo nawet bez magii czy latających głów potrafi siać prawdziwy terror. Wither Storm to nie jest zwykły boss, to kataklizm. W swojej ostatecznej formie może mieć nawet, uwaga, ponad 7500 punktów życia, czyli 375 serc. Dla porównania, Warden ma tylko 250 HP. A teraz najgorsze, Wither Storm ewoluuje w trakcie walki. Z małego potwora z głowami, który wygląda jak ulepszony Wither, zmienia się w kolosalne, lewitujące monstrum, które wciąga całe bloki, niszczy budynki i przyzywa hordy mini-widerów oraz tak zwany Command Block Beast. Nie da się go zabić tradycyjną bronią. Nie działa miecz, łuk ani nawet Netherite Axe. Jego serce chroni Command Block i właśnie ten blok trzeba zniszczyć. Ale żeby to zrobić, trzeba najpierw osłabić Wither Storma, odcinając jego regenerację i pozbawiając jednej z głów. Tylko wtedy ujawnia się Command Block w jego korpusie. W modach, które wiernie odwzorowują Minecraft Story Mode, możesz zdobyć specjalną broń, na przykład Formidi Bomb albo specjalny Command Block Breaker. Bez tego możesz próbować godzinami i tylko patrzeć, jak rośnie i rośnie, aż zniszczy cały świat. Dlatego Wither Storm to prawdziwy boss bossów. Nie tylko zabija, ale niszczy wszystko, co zbudowałeś. To jak walka z końcem świata, i często dokładnie tak się kończy. Dlatego ląduje na numerze 4. To nie jest zwykły boss, to rytuał przywołania piekła. Asmodeus z moda Lycanites Mobs to jeden z najbardziej brutalnych i bezlitosnych przeciwników w całym minecraftowym uniwersum.
Żeby go w ogóle spotkać, musisz najpierw wykonać specjalny rytuał w Endzie, przy ołtarzu z demonicznych bloków. Ale kiedy już się pojawi, masz tylko dwie opcje: uciekać albo zginąć. Ma trzy fazy walki, przyzywa ogniste demony i strzela ogromnymi pociskami, które eksplodują. Jego tarcza ochronna sprawia, że przez pierwsze sekundy walki jest niezniszczalny, a żeby ją przełamać, musisz najpierw zabić jego miniony, i to w odpowiednim czasie. Nawet w pełnym secie z totemem masz małe szanse, jeśli nie przygotujesz się perfekcyjnie. To boss, którego nie pokonasz przypadkiem. Musisz go zaprojektować, zbudować arenę i liczyć na to, że twoje EQ wytrzyma wystarczająco długo. Dlatego też Asmodeus zajmuje w naszym rankingu trzecie miejsce. Na drugim miejscu mamy prawdziwą ikonę modowanej trudności. Chaos Guardian z Draconic Evolution.
You know your business better than anyone, right? So why not build an app to run it with Base 44?
To boss, który czyni Ender Dragona bezbronnym niczym kurczak. Żeby w ogóle go spotkać, musisz udać się na Chaos Island, odległą o dziesiątki tysięcy bloków od centrum Endu. Ale to dopiero początek. Guardian teleportuje się z zawrotną prędkością, atakuje bez przerwy, a wokół niego unosi się kilka chaotycznych kryształów z tarczami ochronnymi, które regenerują jego życie. Po jego śmierci możesz zdobyć Chaos Shard, klucz do najpotężniejszych technologii w grze. Ale uważaj, po wszystkim następuje gigantyczna eksplozja, która zniszczy cały teren i prawdopodobnie również ciebie, jeśli nie zdążysz uciec. Chaos Guardian to nie tylko boss. To sprawdzenie twoich umiejętności, zasobów i cierpliwości. To właśnie dlatego zdobywa drugie miejsce w naszym rankingu najtrudniejszych mobów w Minecraft z modami. Na pierwszym miejscu zjawisko, które dosłownie przełamuje wszystkie zasady Minecrafta. Oto Witherzilla, tytaniczny boss z moda The Titans Mod, który nie tylko jest większy niż jakikolwiek inny mob w grze, ale też praktycznie niezniszczalny. I nie, to nie przesada. Już samo jego przywołanie to rytuał. Potrzebujesz specjalnego przedmiotu o nazwie Mini Wither i musisz wejść do tajemniczego wymiaru Void, który powstaje dopiero po pokonaniu Smoka Endu. Tam, w pustce, zawisa on, kolos sięgający setek bloków wysokości. Zanim w ogóle zaczniesz z nim walkę, musisz zniszczyć wieżyczki obronne. Potem czeka cię piekło. Walka z Witherzilla to cztery fazy absolutnego chaosu. Ostrzał z dystansu, niekończące się fale minionów, walka wręcz z jego końcową formą Omega i, wreszcie, epickie zakończenie, które nie przypomina niczego innego w świecie Minecrafta. I nie, nawet tryb kreatywny cię nie uratuje. Ten boss potrafi zabić gracza, który teoretycznie powinien być nieśmiertelny. Witherzilla to nie mob, to klęska żywiołowa. To boss, który sprawia, że nawet Wither Storm wygląda jak zabawka.
Jeśli szukasz najpotężniejszego przeciwnika, z którym zmierzył się Minecraft, to właśnie go znalazłeś. I to by było na tyle. 5 najpotężniejszych, najniebezpieczniejszych mobów, jakie kiedykolwiek stanęły naprzeciw gracza w Minecraft. Od mrocznego Wardena, przez Chaos Wither Storma, piekielnego Asmodeusa, aż po absolutne legendy, Chaos Guardiana i samą Witherzillę. Jeśli któryś z nich cię zaskoczył, daj znać w komentarzu. A może znasz jeszcze trudniejszego bossa? Zostaw lajka, jeśli masz odwagę stanąć z nimi do walki, i suba, jeśli chcesz więcej takich rankingów i szalonych minecraftowych tematów. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym filmie.